Siema, wleciał nowy patch do Siege'a, a w nim Buck. Nerf. Traci on małe kółka do wypalania na rzecz min kierunkowych. Kapkan. Nerf. Traci C cztery na rzecz drutów kolczastych. Lesion. Nerf. Traci jedno G U i od teraz ma ich osiem. Czas odnowienia G U został wydłużony z dwudziestu pięciu sekund na trzydzieści. Oryx. Buff. Czas, w którym Oryx po dashu wraca do trzymania broni, został skrócony i tak po zwykłym dashu z zero przecinek pół sekundy na zero przecinek dwa, po uderzeniu dashem w ścianę z zero przecinek pół na zero przecinek trzy sekundy, a po uderzeniu wroga z zero przecinek pół na zero przecinek jeden sekundy. Pomoże to w walce z tarczami. Ram. Nerf. Traci shotgun boczny I T A dwanaście S. Sledge. Buff. Od teraz jest dwa speedem, dwa health operatorem. Slug shotguny dostają nerfa. Nerf dotyczy strzelby A C S dwanaście, Azami, Alibi i Maestra, Boss G, Dokkaebi i Vigila, T C S G, Kaida i Goyo. I od teraz zasięg, w którym pociski tracą obrażenia, został skrócony i zaczynają się zmniejszać obrażenia od piętnastu metrów, a nie od dwudziestu pięciu, a kończy się zmniejszać do dwudziestu pięciu metrów zamiast od trzydziestu pięciu. Zmniejszone obrażenia przy maksymalnej odległości zostały zredukowane z siedemdziesięciu procent mniej obrażeń na sześćdziesiąt procent mniej. Dodatkowo odległość, z jaką strzelby niszczą teren, została zredukowana, a nerf do niszczenia terenu został dodatkowo nałożony na Vendettę Deimosa. Karabin G trzy sześć C dostaje buffa, gdzie zmniejszono recoil pionowy i poziomy. Jest to broń Ash i Iany. Strzelba T C S G dwanaście dostaje buffa i zwiększono obrażenia z sześćdziesięciu trzech na siedemdziesiąt pięć.